Google Ads, AdWords i jeśli chcesz wiedzieć, która kampania Google Ads daje teraz najlepsze wyniki, słuchaj uważnie, bo ta odpowiedź może zmienić Twój biznes. Większość reklamodawców przepala swoje budżety, bo wybiera zły typ kampanii. Jedna kampania wygrywa wszystko. To Performance Max, jeżeli oczywiście ma dane zebrane. Dlaczego? Bo wykorzystuje wszystkie sieci reklamowe Google naraz i używa sztucznej inteligencji, żeby automatycznie dopasować, gdzie pokazać Twoje reklamy, komu je pokazać i jak ustawić budżet, żeby wycisnąć maksymalne wyniki z tych reklam. To tak jakby Google pracowało za Ciebie dwadzieścia cztery na dobę, szukając najlepszych klientów. Jeśli jesteś kompletnym początkującym, zacznij od kampanii w wyszukiwarce, bo łatwiej ją zrozumieć. Ale jeśli masz choć trochę doświadczenia, Performance Max to kampania, której musisz spróbować, jeśli chcesz sprzedawać więcej i szybciej skalować swój biznes. I teraz, jeśli chcesz, żebym Ci pomógł ją ustawić albo sprawdzić, czy w ogóle można ją już ustawić, tam na dole są dane moje, napisz, zadzwoń, zobaczymy, czy będzie jakaś przestrzeń do współpracy. A teraz życzę Ci dużo klientów i miłego dnia.